Siemaneczko ludziska, z tego co widziałem, na YouTubie dawno takie funny moments nie powstało, a z tego faktu, że chcę się nauczyć montować, to jest moje takie pierwsze funny moments. E, wszystkie linki do kanałów e, są zawarte w opisie, więc zapraszam. Życzę miłego oglądania i również zapraszam do oglądania.
<laughs> Przylecieli z galaktyki Kurwix Minetianie. I oni się porozumieją z porozumieniem. Pan dzwoni, my wyjaśniamy typiarę.
No.
A ile waży?
Ile waży? O, ze sto pięćdziesiąt.
No, no. O kurwa,
Kurwa, więcej sto
No
dobra, trzeba
osiemdziesiąt.
mówię.
trzeba kij wziąć. Kto kogo bije, bo kurwa nie wiem! Spierdal. Zgubiłem się, no zresztą kurwa na tej jebanej pustyni wszystko wygląda tak samo. Nie za bardzo wiem, gdzie jesteśmy. Ja się zgubił znowu? Ja nadal zgubiony, nie wiem, czego kurwa nie rozumiesz. Geografii w szkole nie masz? Skup się kurwa na tym, co nauczycielka mówi, ci przyjebie w ten głupi pysk i sikosz spadnie. Poznasz moich chłopaków.
Masz chłopaka?
Trzech. Wyciągacie penisa po sikaniu, dwa razy odczepujemy, nie trzy. Trzy to już zabawa. Średniowiecze w ogóle pojebany czas, nie? Idziesz, kurwa, ktoś cię wkurwia. Z kija przez łeb. Fajnie sobie zjeść ananasa na pustyni, bo wtedy mamy słodką spermę. Wielbłądom przy obciąganiu nie przeszkadza. Pasuje robota. O kurwa, oddawaj. Podniosłem dwa, wyrzuciłem cztery. Od góry elegancko, kulturka, widać, że trzy dyszki na karku, da, widać, nie? A na dole, proszę bardzo, dresik, jakby trzeba było komu kurwa pizdę wyjebać na mieście. No nigdy nie wiesz, kiedy zadzwonią. No i hełm na głowie plus siedem e, do obrony głowy przed ciosami z e, obucha także. Zobacz, jakie psy mieli, dziwne. Ciekawe, co to za rasa. Zamiast penisów mają banany. Mogę usiąść na ziemi? Bo chciałem zawsze mieć zwierzątko, a babcia mówiła, że gdy siedział na ziemi, to dostanę wilka. <laughs> To czekam. A ty wbij do One Night Casino, bo już są. Są te pierdolone naklejki. Muszę sobie kupić zbroję. Albo owce do ruchania. Łe, łe, łe. Ja pierdolę, tym się gorzej nakręca niż dostawczym. No ta juka będzie mi rosnąć w chacie. No nic, będę miał jukę w chacie. Zawsze chciałem mieć w chacie jukę. Nigdy nie mogłem mieć, moja mama nie kazała, a teraz kurwa z racji tego, że jestem duży, to mama już nie ma nic do gadania, więc będzie w chacie juka. I wtedy jakiś gość napisze, no, gadka już nie ta sama, to już nie jesteś sami samu. Zamknij pizdę. Zamknij pizdę. Nie podoba się. Co jest z tym kurwa wielbłądem? Bo był update. No i to jest update, na który wszyscy czekaliśmy.
Masz jakiś problem? Ktoś
Masz jakiś problem? Dlaczego kurwa nie lajkujesz tego filmu? Hmm? Tłumacz się kurwa w komentarzach. No? Masz jakiś problem?
cię tu zmuszał, żeby
Ktoś cię tu kurwa zmuszał, żebyś do tego momentu w tym filmie siedział?
Dobrze się bawiłeś, kurwa, na tym filmie u Kasprzyka? Hmm?
Wypierdalaj!
Boję się, że wyjdę zaraz mi mumia jakaś. Dokąd idziesz? To są kokosy niepitne, tylko kokosy do jebania. Ktoś mi napisał es em es a drzewko.
Drzewko?
Odpisałem mu gruszka. To jest chyba jakiś nasz kot. Ale piękna. Ale wielka! Ale ogromna! O chuju złot! Matko bosko! Chodźcie, kurwa, wyrucham w tym zakamarku. Kurwa, wjebał w ziemię, kurwa, i by się, kurwa, musieli korkociągiem odkręcać. Kurwo jebana. Tu kamel. Wsteczny. Jeden. Paszli. To by nic nie dało.
Ale to by nic nie dało i tak.
Ale się przestraszyłem go. Dobra, jestem trochę pizdą. Ale jaką przystojną. Po co ci kurwa włosy? Będziesz to se układał? Pojebany jesteś? Weź się skup kurwa na misjach, a nie na kurwa odgarnianiu pierdolonej grzywki. Kurwa, rozumiecie? Zrozumieliśmy się kurwa panowie, czy kurwa nie? Kurwa, ile trzeba ci dziur w plecach zrobić, żeś ty kurwo umarł? Po koniu będziesz? Będziesz mnie bił po oponach? Sorry, ale wypierdasz. Nie dość, że miałem gila na palcu, to jeszcze nie mam papieru. Więc musiałem się wysmarkać jak? Po wiejsku. Na cwaniaka. Ciężko będzie na jakiegoś cwaniaka tutaj e, trafić.
Ja jestem cwaniak i wypierdalaj stąd, ale...
Tak stałem, o. Tak się cieszyłem. A tak pokazywałem, że tam masz wypierdalać, bo są drzwi. Kurwa, no bym ci zajebał z tego kilofa, debilu, i byś umarł. Też ci się podoba. Widzę, ty kurwa sperminatorze siedzący. Założę się, że w miejscu, gdzie jest mój ryj, postawiłeś książkę i drapiesz się po tych kurwa małych, obrośniętych mechem jajach i tylko czekasz, aż któryś sutek wypadnie, aby dojść. <clears throat> Co ty robisz, Szymon? Kurwa, zachowujesz się jak dziadek. Ciebie znam. Ciebie kurwa chyba też, a nie wiem czy chcę.
Ci kogo lutujesz?
Skocz, Szymon.
Ale chyba górę
mają drzwi, ale mają drzwi na górze otwarte, tak?
O, prawie byłem!
Ale jakoś musimy wyjść.
A potem się dziwią, że mnie plecy bolą. Ale kurwa ona jest... O kurwa, co? Bo osiem planet tu jest. O ty kurwa! Auto mi rozjebałeś? Mnie czy mam strzelać?
Nie strzelaj, słucham.
Słuchajcie, na akcję załatwię B M K siódemkę, rozumiecie? Siódemkę w longu, kuloodporne szyby, potrzebuję tylko Menela. Wiecie po co Menel? Żeby przykleić do tej kurwy bezużytecznej C cztery i wysadzić pod komendią pierdoloną. Coś w tym jest. Tylko ja wtedy ruchałem doniczki. Nie wiem, czy kurwa gówno odkładać. Tak się cieszą.
O kurwa, mojego zabiłem, sorry! No ten mi wojsk nie poprowadzi, kurwa. Widać, że bracia, nie? Patrzcie to.
To już dobrze?
I kaszel mam, anginę yy, i kutasoglejaka yy, od tygodnia, że jak psikam, to mi się kutas odlepia i muszę go przylepiać. Zabili mi tego, to czterysta osiemdziesiąt za niego dałem. A tniecie w pizdiet. A, żyje, to niepotrzebnie go zabiłem. I wsteczny, kurwa. Oła. Jeszcze raz mi konia dotkniesz. Bierz go z tą maczugą!
Three spins. Legendary win.